Tekst manny na ósmego lutego, o małowierny, dlaczego wątpiłeś? Ewangelia Mateusza rozdział czternasty werset trzydziesty pierwszy. Komentarz parauzyjny. Co należy zrobić, by przezwyciężyć ten brak wiary i uzyskać jej wzrost? Odpowiadamy, że tak jak kiedyś apostołowie, powinniśmy się modlić: Panie, przymnóż nam wiary. Wtedy, działając zgodnie z tą modlitwą, każdy powinien doskonalić wiarę we własnym sercu przez a. Ciągłe odświeżanie w pamięci boskich obietnic, dokładne zapoznawanie się z nimi w Słowie Ojca, oraz b. Coraz głębsze uświadamianie sobie, że po zawarciu przymierza z Panem obietnice te należą do Niego. W dziękczynnej modlitwie przed Panem w sercu i ustami powinien uznawać je za swoje oraz przypisywać je sobie we własnych myślach i rozmowach prowadzonych z braćmi o rzeczach świętych. Reprint numer dwa tysiące sześćset czterdzieści dwa. Komentarz epifaniczny. Jednym z najdziwniejszych zjawisk jest wątpiący chrześcijanin. Dlaczego miałby wątpić, mając Boga doskonałego w mądrości, sprawiedliwości, miłości i mocy, zobowiązującego się przysięgą, że wszystkie rzeczy będą mu dopomagały ku dobremu? Dlaczego miałby wątpić, mając Zbawiciela, który stał się jego mądrością, sprawiedliwością, uświęceniem i wyzwoleniem, uzupełniającego wszelkie braki, uwalniającego od wszelkich wad, udoskonalającego w nim wszelkie dobro i przez Ducha czyniącego go kandydatem do królestwa, zaopatrzonym we wszystko, co niezbędne do jego osiągnięcia. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Hioba rozdział trzydziesty werset dwudziesty. Wołam do Ciebie, a nie wysłuchujesz mnie, stoję przed Tobą, a nie patrzysz na mnie. Psalm dwudziesty drugi werset trzeci. Boże mój, wołam we dnie, a nie ozywasz mi się, i w nocy, a nie mogę się uspokoić. Psalm trzydziesty pierwszy werset dwudziesty trzeci. Jam rzekł w uciekaniu mojem, odrzuconym jest od oczów Twych, aleś Ty wysłuchał głos modlitw moich, gdym wołał do Ciebie. Psalm czterdziesty drugi wersety szósty i siódmy. Przedże się smucisz, duszo moja, a przecz sobą trwożysz we mnie? Czekaj na Boga, albowiem Go jeszcze będę wysławiał za wielkie wybawienie twarzy Jego. Boże mój, dusza moja tęskni sobie we mnie, przetoż na Cię wspominam w ziemi jordańskiej i hermońskiej, na górze Mizar.
Psalm czterdziesty dziewiąty werset szósty. Przedże się mam bać we złe dni, aby mnie nieprawość tych, którzy mnie depczą, miała ogarnąć. Psalm siedemdziesiąty trzeci wersety od trzynastego do siedemnastego. Próżno tedy w czystości chowam ręce moje, a w niewinności serce moje omywam. Ponieważ mnie cały dzień biją, a karanie cierpię na każdy poranek. Rzekli, będę też tak o tym mówił, tedy rodzaj synów twoich rzecze, żem im nie praw. Chciałem ci tego rozumem doścignąć, ale mi się tu trudno zdało, ażem wszedł do świątnicy Bożej, a tum porozumiał dokończenia ich. Psalm siedemdziesiąty siódmy wersety czwarty i od ósmego do dziesiątego. Wspominałem na Boga, a trwożyłem sobą, rozmyślałem, a utrapieniem ściśniony był duch mój. Sela. I zali mnie na wieki odrzuci Pan, a więcej mi już łaski nie ukaże? I zali do końca ustanie miłosierdzie Jego, i koniec weźmie słowo od rodzaju aż do rodzaju? I zali zapomniał Bóg zmiłować się? I zali zatrzymał w gniewie litości swoje? Sela. Przypowieści Salomonowe rozdział dwudziesty czwarty werset dziesiąty. Jeśli będziesz gnuśnym, tedy w dzień ucisku słaba będzie siła twoja. Izajasza rozdział czterdziesty wersety dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy. Przedże tedy powiadasz, Jakubie? Przedże tak mówisz Izraelu, skryta jest droga moja przed Panem, a sprawa moja przed Boga mego nie przychodzi? I zali nie wiesz? I zaliś nie słyszał, że Bóg wieczny Pan, który stworzył granice ziemi, nie ustanie, ani się spracuje, i że nie może być dościgniona mądrość Jego? Rozdział czterdziesty dziewiąty wersety czternasty i piętnasty. Ale Syon rzekł, opuścił mnie Pan, a Pan zapomniał na mnie. I zali może zapomnieć niewiasta niemowlątka swego, aby się nie zlitowała nad płodem żywota swego? A choćby też i one zapomniały, wszakże ja ciebie nie zapomnę. Jeremiasza rozdział ósmy werset osiemnasty. Serce moje we mnie, które by mnie miało posilać w smutku, mdłe jest. Rozdział piętnasty werset osiemnasty. Przedże ma być żal mój wieczny? A rana moja śmiertelna, która się uleczyć nie da? Przedże mi tak masz być jako omylny, jako wody niepewne. Rozdział czterdziesty piąty werset trzeci.
Rzekłeś, biada mnie teraz, bo Pan przyczynia żałości do boleści mojej, upracowałem się w wzdychaniu moim, a odpoczynku nie znajduję. Treny Jeremiasza rozdział trzeci wersety ósmy, siedemnasty i osiemnasty, a choć wołam i krzyczę, zatula uszy na modlitwę moje. Takeś oddalił, o Boże, od pokoju duszę moją, aż na wczasy zapominam. I mówię, zginęła siła moja, i nadzieja moja, którą miał w Panu. Rozdział piąty werset dwudziesty, przedże nas na wieki zapominasz, a opuszczasz nas przez tak długi czas. Ewangelia Mateusza rozdział ósmy wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego, a gdy on wstąpił w łódź, wstąpili za nim i uczniowie jego. A oto się wzruszenie wielkie stało na morzu, tak iż się łódź wałami okrywała, a on spał. A przystąpiwszy uczniowie jego, obudzili go, mówiąc, Panie, ratuj nas, giniemy. I rzekł do nich, przedże jesteście bojaźliwi, o małowierni. Tedy wstawszy, zgromił wiatry i morze, i stało się uciszenie wielkie. A ludzie się dziwowali, mówiąc, jakiż to jest ten, że mu i wiatry i morze posłuszne są. Rozdział czternasty wersety od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego, a on rzekł, pójdź. A Piotr, wystąpiwszy z łodzi, szedł po wodzie, aby przyszedł do Jezusa, ale widząc wiatr gwałtowny, zląkł się, a gdy począł tonąć, zakrzyknął, mówiąc, Panie, ratuj mnie. A Jezus zaraz wyciągnąwszy rękę, uchwycił go i rzekł mu, o małowierny, przedżeś wątpił. Rozdział siedemnasty wersety od czternastego do dwudziestego pierwszego, a gdy przyszli do ludu, przystąpił do niego człowiek, i upadł przed nim na kolana, i rzekł, Panie, zmiłuj się nad synem moim, albowiem lunatykiem jest, i ciężko się trapi, częstokroć bowiem wpada w ogień, i częstokroć w wodę. I przywiodłem go do uczniów Twoich, ale go nie mogli uzdrowić. A odpowiadając Jezus, rzekł, o rodzaju niewierny i przewrotny, dokądże będę z wami? Dokądże was będę cierpiał? Przywiedźcie mi go sam. I zgromił onego diabła Jezus, i wyszedł od niego, i uzdrowiony jest on młodzieniec od onejże godziny. Tedy przystąpiwszy uczniowie do Jezusa osobno, rzekli mu, czemu żeśmy go my wygnać nie mogli?
Lecz Jezus rzekł do nich, dla niedowiarstwa waszego, zaprawdę bowiem powiadam wam, jeśli byście, mając wiarę jako ziarno gorczyczne, rzekli tej górze, przenieś się stąd na ono miejsce, tedy się przeniesie, a nic niemożebnego wam nie będzie. Ale ten rodzaj nie wychodzi, tylko przez modlitwę i przez post. Rozdział dwudziesty ósmy werset siedemnasty, ale ujrzawszy go, pokłonili mu się, lecz niektórzy wątpili. Ewangelia Marka rozdział czwarty wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego, a on na zadzie łodzi spał na wezgłówku, i obudzili go i mówili mu, nauczycielu, nie dbasz, że giniemy? A tak ocknąwszy się, zgromił wiatr, i rzekł morzu, umilknij, a uśmierz się. I przestał wiatr, a stało się wielkie uciszenie. Zatem rzekł im, przecz jesteście tak bojaźliwi? Jakoż nie macie wiary? Pierwsza Mojżeszowa rozdział dwunasty wersety dwunasty i trzynasty, i stanie się, że gdy cię obaczą Egipcjanie, rzeką, żona to jego, i zabiją mnie, a ciebie żywo zostawią. Mów, proszę, żeś jest siostrą moją, aby mi dobrze było dla ciebie, i żywa została dla ciebie dusza moja. Druga Mojżeszowa rozdział czternasty wersety od dziesiątego do piętnastego, a gdy faraon następował, tedy podnieśli synowie izraelscy oczy swe, a oto, Egipczanie ciągną za nimi, i bali się bardzo, i wołali synowie izraelscy do Pana. I mówili do Mojżesza, a zaż nie było grobów w Egipcie. Wywiodłeś nas, abyśmy pomarli na puszczy, cóżeś nam to uczynił, żeś nas wywiódł z Egiptu? A zaż nie to jest, cośmy do ciebie mówili w Egipcie, mówiąc, zaniechaj nas, abyśmy służyli Egipcjanom? Bo lepiej było nam służyć Egipcjanom, niżeli pomrzeć na puszczy. I rzekł Mojżesz do ludu, nie bójcie się, stójcie, a patrzajcie na wybawienie pańskie, które wam dziś uczyni, bo Egipczanów, których teraz widzicie, więcej nie oglądacie na wieki. Pan będzie walczył za was, a wy milczeć będziecie. I rzekł Pan do Mojżesza, cóż wołasz do mnie? Mów do synów izraelskich, aby ciągnęli. Pieśni sto dziewięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt trzy, sto dziesięć, dwieście dziewięćdziesiąt trzy, trzysta pięć, trzysta dwadzieścia osiem, trzysta trzydzieści. Wiersze Brzasku, pięćdziesiąt trzy, o małowierni.
Lektura uzupełniająca, reprint numer pięć tysięcy czterysta dwadzieścia cztery A. Pytania, czy w tym tygodniu przejawiałem, przejawiałam wiarę czy zwątpienie? W jakich okolicznościach? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.